Cześć, witam was w kolejnym odcinku z ARK Survival Ascended. Witam was tym pięknym widokiem na szczycie góry. Mm, mamy tutaj skrzyneczkę i zobaczmy, co w niej będzie. A, e, no nie wiem, ale tak podejrzewam, że to może być kolejny opis jakiegoś zwierzęcia, więc zaraz sobie zobaczymy, cóż to tutaj było. Otter, okej. Czyli wydra. Dobra, nie wiem, czy wydry słuchaliśmy, chyba nie. Był bober, był artropleura była i wydaje mi się, że właśnie to bobra przypadkiem odpaliłem. Mm, dobra. Wywalamy to wszystko i bierzemy nie to, nie to. Mm. Nie, to są notatki Heleny, no. Heleny. Mm. Gdzie to jest? Otter jest.
Found along the island's many inland waterways, Lutra piloso have become exceptionally adept at hunting and foraging. This species of otter has to be particularly cunning because of its diminutive size and fierce competition for its preferred food source, fish. It is not a creature that excels at combat and would not naturally pose as an intimidating threat to any predators. Finding packs of river otters is simple enough. They are distinguished by their elongated bodies, bushy tails, and webbed feet. Their trusting and inquisitive nature ensures they are often hunted for their lustrous fur, but many prefer to tame them to become trusted companions. There are few creatures which provide the companionship that Lutra piloso does. Rather than traveling beside you, it would prefer to comfortably rest on your back, providing insulation. Once domesticated, it can be told to harvest fish on demand, with a specific goal in mind from the fish that it consumes. The otter has a knack for foraging silica pearls and can even yield a slight chance at finding black pearls within.
No i tam było, że wydra potrafi łapać, zbierać perły i takie tam, że może nam na żądanie znaleźć... O kurde. Coś się tu grubo bije. Kolejna notatka, czyżby? Serio? Where? Hienodony. Okej. Okay. A, tutaj jesteście gnoje. No chodź tu, mały gnojku. Załatwię cię szybko.
Miałem tysiąc chyba sto życia. Zobaczymy zaraz, ile to bije. Nic. Dobra. Cóż to za notatka?
Thylacoleo furtimorsus is a large, powerful marsupial that can often be found hunting around the trees among the island's redwoods. Its long claws and semi-opposable digits make it an apt climber, a quality that Thylacoleo uses to its advantage while hunting. It clambers up large trees and waits to ambush passing prey by pouncing upon them. When something that large jumps onto a target, the victim becomes stunned and doesn't stand much of a chance. Thylacoleo's most notable fighting quality is its powerful jaws. Once it bites its prey, it locks its jaw in an iron grip that can hold most smaller creatures in place. Thylacoleo then goes on to savage its prey with its sharp claws. If it needs to escape from a fight, Thylacoleo uses its muscular hind legs to jump back to safety among the trees. Thylacoleo is a moderately strong mount, and its ability to climb trees and jump long distances makes it useful for traversal. As such, developing tribes often tame it. Small raiding parties particularly favor Thylacoleo, as it is well suited to ambushes and unfair fights.
Okej, no czyli były tam wymienione wszystkie przewagi Thylacoleo i że jest on e, średnio silnym wierzchowcem. No moim zdaniem jest jednym z najlepszych, jeśli chodzi o te małe jaskiniowe. Mm, no i co? No i w sumie tyle. Dowiedzieliśmy się z tej notatki, myślę, wystarczająco. Pracer? Nie. Co to jest? To jest brachiozaur? Czy brontozaur? Już tak dawno bronto nie widziałem, że już nawet go nie odróżniam. No wiem, że brachiozaur też chyba doszedł do tej gry. Nie wiem, w tej grze już jest tak dużo dinozaurów, że ciężko się w tych nowych odnaleźć, ale super, podoba mi się to. Cieszę się, że ciągle dochodzą nowe i tam jest drop. A ile mam życia? tysiąc sto. Dalej. Dobra, no to nie umrę. Raczej. Chyba że mnie jakiś przyblokuje Therizino. To może być lipa. Kurde, ale już się bałem, że on mnie zje. Całe szczęście nie zjadł. Ja pierdzielę, nie wyobrażam sobie drugi raz oswajać te, tego lwa tyle czasu, a najgorsze jest to, że będę musiał jeszcze drugiego oswoić. No trudno. No najlepiej by było, jakby tamten już miał trochę wyższy level i miał tak z dwieście procent domyślnie ataku. Dawaj, chodź tutaj, dropie. Pokaż kotku, co masz w środku. Dawno ulepszonego nie widziałem. Fajne ma te macki.
Zbroja, gówno kusza i mydło, czyli sugestia, że jestem brudasem. No wiadomo, jestem graczem. E, ile to ma wytrzymałości? sześćdziesiąt trzy, to też ma sześćdziesiąt trzy, no dobra. Chciałbym, żeby miało więcej. Bardzo mi zależy na tym, żeby te pancerze były jak najbardziej wytrzymałe. I miałem tutaj jeszcze iść, bo tutaj będzie kolejna notatka. No taki dzisiaj odcinek ze zbierania notatek. Why not? I co tutaj będzie? Arthropleura. Ok, Arthropleura już słuchaliśmy. Więc myślę, że nie ma takiej potrzeby, żeby tego słuchać ponownie. I co? Jestem taki chyba już dość obciążony. Ale najlepsze jest to, że i tak skacząc mogę się naprawdę bardzo dobrze rozpędzić. I to jest super opcja transportu, bo zobaczcie, jak ja zapierdalam. No ja nie wiem, chyba tylko Miwing jest szybszy. Jest mi gorąco. No cóż, trudno. Myślałem, że tu jest tama bobrów, a to tylko gałąź. No dobra. Idziemy sobie tutaj do tej oazy, zajrzymy sobie. Może będzie coś ciekawego. Why not? Mhm. Dobra. Wchodzimy. No pewnie będą raptory, znając życie. No ja natomiast chciałbym najbardziej bobry, żeby okraść ich tamę. Ten drop już jest, czy nie? Nie. No dobra. Therizino kolejny. On mnie nie zaatakował, to super. Te Therizino lubią być agresywne, niestety. Już jest skrzynka otwarta. Dobra. No, jest i tama. Mrówy. Titanomyrma. No, panie Therizino. No weź się oddal ode mnie, co? Ja bardzo bym chciał okraść sobie tą tamę. To dużo Therizino chodzi. Level trzeci, o panie, żałosne. No jeszcze spada, no dobra. No to jak to jeszcze spada, no to, to nic nie zrobię. tysiąc trzysta życia. Powoli do przodu. E, tutaj ten Hesperionis, on składa złote jaja. Chyba. Wiem, że kiedyś na pewno tutaj było ich bardzo dużo. Ja grałem sobie kiedyś, kiedyś jeszcze w Evolve na singlu. A nie wiem, czy teraz będzie ich tak dużo. No byłoby naprawdę fajnie, jakbym je znalazł. Bo z tego się robi karmę na lwa. Pirania. Gównie ty jeden. Niestety wątpię. Ale naprawdę super by było. Dobra. Czekamy na nasz dropik i lecimy zaraz dalej.
No dawaj, dropie, leć. Lystrozaur, okej. I ciebie też można utłuc. E, nie widziałem jeszcze w ogóle chyba małpy w tej grze. W sensie Gigantopiteka. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nie wiem. Dobra, mnie nie atakuje. Więcej struktur. Enduro Stew. Dobra, to mogę go zostawić. Musimy coś powywalać. To, to już jest jeden wagi. To już jest półtora wagi. To już jest naprawdę kilka punktów wagi. To mi daj. Dobra. No dalej jestem przeciążony, no trudno. Tama bobra, okej, super. To też sobie oskubiemy. Jest bobr? Dobra, zdążyłem to wszystko wyrzucić, żeby się następna zrespiła, nie? Wiecie, o co chodzi. Bo po co miałbym kolekcjonować pięćset tych tam? Co tam chodziło? A, Therizino. Myślę, że mega... Megaterium. Dlatego się tak zadziwiłem. Cóż to jest? No ale jednak nie jest to nic dziwnego, ale tu się zieloniutko zrobiło w tym przejściu. Pamiętam to przejście, do-, dokładnie pamiętam to przejście. Kilka drzew na krzyż, jakieś dwa krzaki i tyle. Super to zrobili. A co tam jest na wybrzeżu? Chwila. A, to tylko kamień. Myślałem, że taki sabertooth. Albo nawet Thylacoleo, a jednak nie. Nic takiego. E, Megalania mi się kiedyś bardzo podobała ogólnie jako zwierzę w tej grze. Megalania wydawała się być naprawdę super, dlatego że ona też się wspina i wtedy ona była chyba jedynym wspinającym się zwierzęciem jeszcze. Mrówy. Głupie gówna. Gincie. No dobra, lecimy dalej. Nie, za wolny jestem trochę. Jagódki to, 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 to. Mm. No i cóż. Kilka tych mięsek i przede wszystkim te primity syfiaste. Zresztą one się będą rozkładać, no ale zawsze to jest tam ile? Cztery punkty wagi. Nie wiem, czy jestem szybszy. Pojęcia nie mam, tak szczerze, chyba nie. No ale trudno.
Tam jest jeszcze zielony drop, to też można podnieść. Naprawdę fajne rzeczy z tych dropów dzisiaj lecą. Ceratozaur, fuck off, mam mało życia. Zostaw mnie, gnoju. T-Rexa żadnego nigdzie nie ma. Tak ciężko tego T-Rexa znaleźć. Ciekawi mnie to, dlaczego tak jest. I brontozaurów też nigdzie nie ma. Podejrzewam, że to jest po prostu balansowanie gry, bo tych Rexów było wcześniej całe mnóstwo. Myślałem, że to jest Rex i to alfa jeszcze, jak zobaczyłem tego czerwonego parazaura. Dobra. Rzuciły się raptory. O kurwa. Lepiej się odblokować, bo możemy tutaj paść. Nie, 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 wyjebuję stąd. Nie dam z nimi rady. Ile życia? Tysiąc. No nie, no to już mi jedną trzecią życia zjechały. No miałem jakoś z tysiąc pięćset, więc nie, nie walczę z nimi. Tu coś jest, jakaś notatka. Chyba nawet ją mam. Ale nie wiem. Nie mam, o. O panie, jeszcze więcej tego gówna wszystkiego. Ty też? Serio? Poważnie? No dobra. Zobaczmy. Yy, Nerwanaut, dobra, to nic specjalnego. Okej, spoko. dwieście siedemdziesiąt procent obrażeń. No, mało. Biorąc pod uwagę to, że pewnie zatrzymam się koło trzystu procent, no to jest naprawdę lipnie. No co, no myślę, że możemy już powolutku wracać. Taki odcinek też krótszy, tak jak poprzedni, ale no wiecie, nie mam żadnego zapasu i to, co nagrywałem poprzednio, no to będzie na jutro, a to, co nagrywam na dzi- dzisiaj, byłoby na pojutrze, gdyby nie to, że chcę nagrać coś innego, na przykład yy, Red Deada. Myślę, że to jest Thylacoleo, to Fiomie. No bo nie chcę wam dawać dwóch odcinków z Arka pod rząd o tej samej treści. Jeszcze gdybym tu robił coś innego, a tu robię dokładnie to samo, co w poprzednim odcinku, więc serio nie ma sensu. Ale takie przecinki aż były. Wow, się rozpędziłem nieźle. Dobra. Musimy iść tam w stronę rzeki, bo chciałem iść cały czas wzdłuż tą rzeką, żeby zobaczyć, czy nigdzie wydry nie ma. A finalnie nie poszedłem.
Dobra, tylko fiomia. tysiąc sto życia. No lipa, lipa straszna. Będzie trzeba uważać tym lwem, żeby nie zginął. No i rozmnożyć te lwy przy okazji. Bo no, będzie kiepsko, jak będę musiał tym chodzić do jaskiń. Mm, szczególnie, że to jest jedyny lew, którego mam. A nie mogę ich rozmnożyć na razie, bo nie mam drugiego. Więc no niestety, ale lipa. Będzie trzeba na Sarko uważać, nie chcę iść przez te bagna. Zresztą kotki nie lubią. Chociaż w sumie nie, to jest, to jest ten, to jest króciutkie bagno. To jest tylko tyle, co tu widać. Przełazimy sobie na drugą stronę i koniec. To jest paracer, myślałem, że nie wiem, co to jest. Nawet nie wiedziałem, co mogłoby to być. No ale dobra. Chodzimy sobie tutaj po ścianie. W zasadzie to, jakbym miał jakąś trudną walkę i chciał ją wygrać, to mogę się zatrzymać na ścianie. O! Tu jakie ruinki. Ciekawe. Szósteczka. Widzę, że są kryształy i w sumie to chyba... To drewno mi przeraziło. Boję się, że coś tu będzie. Dobra, chyba nic. Fuck. Strasznie tu. Nie, wiecie co, ja tu nie wchodzę, bo to może być jaskinia albo coś. I znowu będzie jakiś yy, megalozaur, czy jakieś inne cholerstwo i mnie zje. Tak jak było poprzednio. Nie wiedziałem, że są megalozaury w jaskiniach. I nie wiedziałem też, że megalozaur może nas chwycić w pyski, po prostu pogryźć. Więc lepiej po prostu nie ryzykować. Jak nie wiem, co tam jest, to lepiej nie. A naprawdę dużo się pozmieniało w tej grze od Evolved i to w sumie dużo na plus. Ale no niektórych rzeczy po prostu się nie wie. I, i nie da się ich spodziewać. Tutaj jest jakaś notka kolejna. W sumie to spoko. Tutaj, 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 no. No, dawaj, dawaj, dawaj. Rozwal to drzewo, bo nic nie widać. O! Jest kolejna notka. Cudownie. Level of damage plus trzy procent. To jest, no, to jest żałosne. No nie sprawdziłem, ile damage'u Thylacoleo ma. No pewnie mało. Nie to, tylko to.
Serio? Źle chyba przyszedłem. No, kompletnie nie w stronę domu. No ale trudno, idźmy więc. Jak sobie zwiedzamy. Tutaj jeszcze nie byłem w tej grze. W tej okolicy, dokładnie na tym... Nie wiem, na, na, na tej półce skalnej, czy co to tam w ogóle było. Na tym urwisku w zasadzie. Jeszcze na nim nie byłem. Ej, no dobra. No co, idziemy po drop zielony. Może będzie coś fajnego, a może znowu będą rzeczy konstrukcyjne i nie będę mógł się ruszać. Nigdy nie wiadomo. Te dropy to ruletka. A może będzie jakaś fajna zbroja. To też jest możliwe. To jest Megaterium, lepiej go nie zaczepiać. Pedziomastaks. I mrówki. No nie, no i ukradł mi. No i ty. Kryształ Terror Saddle. No to śmietnik. Nie, za ciężko mu. Kryształ trzyma i siodło wywalaj. No jako tako się porusza, dobra. No ale to już jest znak, że musimy koniecznie wracać do domu. Więc idziemy. Może jakiś lew nam się napatoczy po drodze. Byłoby fajnie. Ile mam życia? tysiąc pięćset. To w zasadzie mógłbym się bić z innym lwem. Nawet na podobnym poziomie do mojego. Dlatego, że ja mam siodło i ja mam duży damage. A on miałby rozdane kompletnie randomowo levele. No co nie znaczy, że on może mieć wyższy damage od mojego, nawet mając ten poziom co ja. Bo po prostu mu się levele mogły... Kurwa nie. Lepiej rozdać. Wiecie co to było? To był inny lew. Chyba. Nie wiem, ale taki zawał miałem. Musimy iść po prostu tędy. Rozpędźmy się i lecimy. Przez te chaszcze dosłownie nic nie widać. Ja się fajnie na nim skaczę. Cudownie po prostu. Nie, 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 i szybciej, i szybciej, i szybciej, i szybciej. Patrzcie to. I stamina się skończyła. Ale super, jest jak mewing normalnie. sto czterdzieści pięć kryształów. No zawsze to coś. Czemu by nie? Możemy to przynieść do domu i myślę, że to są całkiem fajne łupy jak na naszą wyprawę.
Tak sobie tylko pospacerowaliśmy. Nie wiadomo, może coś fajnego przyniosę. I nie będzie to H I V. Kuszę muszę, tak widzę, naprawić. Trochę z niej strzelałem przed odcinkiem, bo chciałem Gallimimusa zabić, bo widziałem, że jest obity. Finalnie i tak mi uciekł z końcówką życia. Tu jest jeszcze niebieski drop i on jest już gotowy do podniesienia. Ja nie wiem, czy to nie jest to miejsce, gdzie oswoiłem tego konkretnego lwa. Jeszcze trzy tysiące sekund yy, do ten, do expa razy cztery chyba. Nie wiem, ile razy jest. To jest razy cztery albo razy sześć. No ale to jest pięćdziesiąt minut aż. Bardzo dużo. pięćdziesiąt? Tak? Nie wiem. trzysta sekund to jest chyba pięć minut. Więc dajcie znać, bo ja nie wiem. Nie umiem matematyki. Nożyczki. To się przyda, to się przyda, to wywalamy. I blueprint rozumiem. Tak, harpuny. O nie. Dobra, trzeba coś wywalić. Czyli co? To jest dobre pytanie, co chcę wywalić? To, bo to jest tanie. To jest tanie. Tego aż tyle nie trzeba. No i powiedzmy, że wystarczy. Rozpędzasz się? Rozpędzasz. Lecisz ładnie, jakbyś, jakbyś nic nie ważył. Pięknie. Pięknie, cudownie, kurde, patrzcie to. No wspaniale. Normalnie waga nie robi mu znaczenia. A jeszcze ma bonus do wagi na minerały. No niestety. Bardzo przydatna rzecz, tylko no niekoniecznie na zwierzę do jaskiń. Chociaż w sumie z drugiej strony zwierzę do jaskiń to też będziemy tym wynosić metal. Ale to raczej tak przy okazji, a nie po to, żeby go zbierać. Jest inny lew szablozębny. Lew skaczący. Czy to niedźwiedź? Dwa niedźwiadki. Okej. To run. Niedźwiadki mają gigantyczny damage i po prostu boję się, że mnie zabiją. Więc uciekamy. No już jesteśmy w zasadzie przy domu. Zresztą się nawet trochę życie zregenerowało, więc trzeba stracić głupio, zadając sobie fall damage, why not? No i super.
Pięknie, mój Thylacoleo. Dobra. W sumie ja wam tutaj podziękuję za odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia. No i cześć. I coś tu widzę, pływa. Megaloceros i... I Microraptor, ty gnoju. Nie no, to trzeba tego gnoja zabić. Jak ja ich nienawidzę. Z całego serca. No dobra, no to, to tyle. Dziękuję, cześć.